Nauczyłem się włoskiego w dwa miesiące. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to za dwa miesiące będę mógł wypowiedzieć te słowa i nie będą one kłamstwem. Skoro większość ludzi potrzebuje na naukę języka obcego między kilka lat, to czy w takim razie nauczenie się tego języka w kilka miesięcy jest niemożliwe? Nic bardziej mylnego. Po prostu trzeba to robić fajnie, zaczynać od gramatyki, uczyć się rzeczy, które się przydają, a nie jakiś wózek widłowy czy cokolwiek innego i używać fajnych, ciekawych metod. No i muszą być one zróżnicowane, bo to też jest też ważne. No dobra, w ogóle dlaczego ja się chcę uczyć włoskiego? Otóż jakieś dwa tygodnie temu dowiedziałem się, że razem ze szkołą jedziemy na szkolną wycieczkę do Rzymu, gdzie mówi się po włosku, więc stwierdziłem, że jako osoba, która pasjonuje się nauką języków obcych, stwierdziłem, że nie umiejąc włoskiego, fajnie będzie się go nauczyć w dwa miesiące jak najwięcej i potem na miejscu zobaczyć, czy, czy będę mógł mówić po włosku. A czemu ja to nagrywam? Otóż dlatego, że przedwczoraj zobaczyłem film gościa, który miał dwa tygodnie, dwa tygodnie, nie miesiące, nie lata, tylko dwa tygodnie na to, żeby nauczyć się norweskiego i wystąpić w norweskiej telewizji i odpowiedzieć tam na kilka pytań związanych z nauką języków. Stwierdziłem więc, że akurat uczę się włoskiego, więc zrobię coś podobnego. Akurat dzisiaj wybija dziesiąty, okrągły, okrągły dziesiąty dzień, jak uczę się już włoskiego, więc to nie będzie taka droga, tak jak on, taką, jak on przebył, czyli od totalnego zera, tylko tak od prawie zera, ale mimo wszystko to jest jakby początek dopiero mojej drogi, nie umiem powiedzieć jakoś zbyt dużo, także szykuje się niezła zabawa. Dobra, i teraz jaki jest plan na nauczenie się tego? Pierwszym podstawowym, najważniejszym jest przerobienie kursu online włoskiego. On się opiera na podcastach, które, które mają w sobie dużo słownictwa, słówek, które się faktycznie przydają, właśnie jakiś tam Gabelstapler, wózek widłowy, po niemiecku to jest swoją drogą. Mm, tylko właśnie fajne rzeczy, gramatyka jest na końcu i mi się to bardzo, bardzo podoba. Kolejną rzeczą są filmy, włoskie filmy, ale na YouTubie, nie to takie godzinne, półtora godzinne, pełnometrażowe, tylko filmy na YouTubie, gdzie ktoś coś mówi, ja sobie to, ja sobie tego słucham, widzę napisy i mogę sobie to spokojnie powtórzyć, osłuchać się z językiem. Kolejnym krokiem jest mówienie wszystkiego, co zobaczę, usłyszę, przeczytam na głos, żeby już ćwiczyć tą wymowę, ćwiczyć ten akcent, który też jest bardzo ważny, z tego co zauważyłem. Kolejną rzeczą, która swoją drogą jest w pakiecie tego kursu online, jest dwu, dwa, ra, dwa tyg-, kontakt z native speakerem dwa razy w tygodniu. Kim jest native speaker? Native speaker to jest osoba, która mówi po prostu w danym języku na co dzień, pochodzi z jakiegoś konkretnego miejsca, czyli w tym wypadku z Włoch, no i po prostu posługuje się włoskim e, codziennie. No i kolejną rzeczą jest włoska muzyka, czyli coś, co swoją drogą bardzo lubię i jest też bardzo przyjemne. Jest jeszcze coś takiego jak iTalki, czyli taka platforma, gdzie możesz sobie właśnie rozmawiać z native'ami, tylko że to już jest bardziej w formie lekcji, nie tak jak na tym live czacie, że po prostu się łączysz z kimś, jakąś losową osobą, tylko tu sobie wybierasz, ustawiasz godzinę, mm, ustawiasz też płatność, bo za to się płaci No i sobie ćwiczysz i to jest bardziej w formie lekcji. Także z tych rzeczy chcę korzystać, zobaczymy, jak to wyjdzie. Andiamo. Dzisiaj mija piętnasty dzień, odkąd zacząłem uczyć się włoskiego. I muszę powiedzieć, że nie jest może zbyt łatwo, ale nie jest też jakoś mega trudno. Cały czas się uczę nowych słów, cały czas się uczę nowych, yy, nowych zwrotów, czasu, gramatyki, wszystkiego naraz. I jest coraz lepiej, tylko po prostu potrzeba na to czasu, także cały czas będę się uczył. Wymyśliłem też, że zarezerwuję sobie rozmowę na iTalki, czyli tej aplikacji, gdzie sobie umawiasz właśnie rozmowę z jakimś native'em, czy tam z kimś, kto się uczy danego języka, sobie rozmawiasz z nim i, i uczysz się języka po prostu w praktyce. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo jeszcze nigdy z tego nie korzystałem. Chciałem korzystać przy nauce francuskiego, ale zrezygnowałem, bo żaden native mi się nie podobał. W sensie nie, <laughs> nie, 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 nie że wyglądało, tylko żaden mnie nie przekonał do siebie. A przeglądałem chyba ze sto ogłoszeń, także chyba po prostu jestem zbyt, jestem zbyt wybre... Chyba po prostu jestem zbyt wybredny. No ale dobra, spróbuję, nagram wam wszystko co i jak i zobaczymy. Dobra, mogę chyba powiedzieć, że mamy malutki przełom. Ho visto il film in YouTube due giorni fa di il signore parlando con la sua nonna. Loro hanno parlato in quattro, quattro oppure cinque ling- lingue e o sapevo quasi tutto, quasi tutto, però con testo. Senza testo non, sa- non o sapevo eh, qua, senza testo o sapevo molto poco. Jest dobrze. Boom! Kupiłem sobie zeszyt do włoskiego. Właściwie to na stronie tytułowej napisałem do języków obcych, bo tutaj jest jeszcze dokładnie wam powiem dziewięćdziesiąt sześć kartek, więc wątpię, że wszystko przeznaczę na włoski, ale mimo wszystko mam zeszyt. Bardzo dawno nie miałem zeszytu do języka z własnej woli. E, angielski dodatkowy, hiszpański dodatkowy. Na zajęcia, na które chodzę, nie używam zeszytu i wszystko jest tutaj. Jedynie w szkole, no ale w szkole to dlatego, bo muszę. A tutaj mam oddzielny zeszyt do włoskiego, gdzie mam wszystkie słówka, czasowniki, rzeczowniki, czasy, gramatykę, wszystko. I mam go z własnej nieprzymuszonej woli. Skąd się w ogóle wzięła taka zmiana? Otóż stąd, że włoski to jest w zasadzie mój czwarty lub piąty język, zależy czy liczymy niemiecki, którego umiem tak bardzo niewiele, czy, czy też nie. I zauważyłem, że kiedy uczysz się już kolejnego języka z rzędu, to bardzo dużo rzeczy się myli. Zauważyłem też, że zapamiętywanie nowych słów nie przychodzi mi aż z taką łatwością, jak to było przy hiszpańskim, który był moim drugim lub trzecim językiem, tak jak mówię, w zależności od tego, czy liczyć niemiecki. Zapisywałem więc wszystkie słowa, które chciałem zapamiętać na notatce w telefonie, ale to nie było to samo. Stwierdziłem, że kupię sobie zeszyt i tam będę skrywał swoje wszystkie włoskie tajemnice. Generalnie ten zeszyt nie jest jakoś zbyt odkrywczy, to jest po prostu Oxford A cztery, prawie stukartkowy i mam tu parę rzeczy. Oczywiście języki obce by Kostek, tak jak mówiłem. No i tutaj e, bardzo fajnie to wygląda jak dla mnie. Tutaj sobie rozpisałem czas przeszły passato prossimo, jak widać tutaj jest cała regułka. Nie jest tego dużo, bo ja za regułkami nie przepadam, wolę to robić wszystko w praktyce, ale mimo wszystko zapisałem sobie najważniejsze rzeczy i końcówki z jakże moim pięknym talentem, z moim cudownym talentem artystycznym. To wszystko można zobaczyć właśnie tutaj. Tutaj mam też miejsce na czasowniki regularne, których jest całkiem sporo, a które są bardzo przydatne, jak chociażby venire czy prendere, czyli przybywać lub brać. Dzień dobry wieczór, moi drodzy. Dzisiaj mija dokładnie równiutki miesiąc, odkąd zacząłem uczyć się włoskiego i muszę powiedzieć, że jest super. Żeby wam to zobrazować, tutaj za chwilkę pokażę wam film, nagranie z, z WhatsAppa, jak nagrywam wiadomość głosową do native speakerki, z którą kontakt zawiera się w kursie, który wykupiłem.
Ciao Chiara, come va? Spero che bene. Quante ore dormi in, in media notte ti senti ripo- riposato? Io dormo mm, nove ore a notte, però, mm, però il sonno è molto importante per me e, e senza abbastanza eh, sonno eh, sento stanco, però generalmente eh, sent- sento riposato, sì, sento riposato eh, perché mi prendo mm, cura de- del mio sonno.
Nie jest bezbłędnie, nie jest mega płynnie, ale jak na miesiąc nauki myślę, że jest naprawdę bardzo spoko i to, ile mówię, ile jestem w stanie powiedzieć, nie obrazuje, ile jestem w stanie zrozumieć. Bo to są może nie dwie różne, ale trochę inne od siebie rzeczy. Każdy, kto choć raz się uczył języka, wie, o czym mówię. Doskonale wiadomo, że jeśli masz coś przetłumaczyć z polskiego na jeden język obcy, jest trudniej, jeśli jest z obcego, z obcego języka język polski, jest już troszeczkę łatwiej. No i tak to wygląda. Mimo że mówienie jest trudniejsze, to udaje mi się to robić. Tak jak mówię, nie jest idealnie, ale jest duża poprawa względem tego, co było wcześniej, co widzieliście wcześniej na tym filmie i w ogóle jak się czułem z tym językiem. A teraz jest już o wiele lepiej, także kiedy za miesiąc polecę do Rzymu, to będzie już Picobello. Zresztą będziecie mieli całą relację, będziecie wszystko widzieć jak na dłoni. Poddaję się. Oczywiście nie z całym włoskim, bo dalej lubię ten język i dalej będę się go uczył. W końcu <laughs> jeszcze nie cały miesiąc do skończenia. Ale zaimki to jest jakaś masakra. Właśnie miałem powtórkę z całego kursu, który przerabiam. I tam były pytania z odcinków od pierwszego do setnego. I o ile ze słownictwem nie było aż tak źle, bo mniej więcej osiemdziesiąt do osiemdziesiąt pięć procent słów pamiętałem, nie żebym jakoś to specjalnie liczył, tak po prostu mi się wydaje mniej więcej ile zapamiętałem, to jeśli chodzi o zaimki, czyli te takie mini słówka typu z, na, o nich, o mnie, o tobie, za, przed i te inne, to tutaj pamiętałem może z dwadzieścia procent. Wydaje mi się, że w czasie, w którym ja będę się uczył włoskiego, czyli w te dwa miesiące, no przynajmniej teraz, bo z czasem będzie oczywiście coraz lepiej, nie ma opcji, żebym nauczył się perfekcyjnie tych zaimków. Tylko że nie potrzebuję perfekcyjnie, ja potrzebuję chociaż dobrze, a nawet na dobrze się nie zapowiada. Nastawiam się wręcz już po prostu na to, że będzie z tym tragedia i pamiętam już tylko kilka podstawowych zaimków i kiedy je stosować. Ale naprawdę są one strasznie trudne, strasznie skomplikowane, nie podoba mi się to kompletnie. No ale cóż, takie uroki nauki języka. Żeby wam zobrazować, co mnie tak irytuje i co jest dla mnie takie trudne, podam wam przykład. Weźmy na przykład zaimek do czegoś i w czymś. Na przykład do restauracji to jest al ristorante, a w restauracji to jest in ristorante. I można by pomyśleć, że wszędzie będzie tak samo, czyli jeśli będę chciał na przykład pójść do księgarni, to też będzie al libreria. Ale nie, nie, nie. Tutaj, jeśli chcesz powiedzieć do księgarni, to tak naprawdę musisz powiedzieć w księgarni, czyli jak chcesz pójść do księgarni, to mówisz vado in libreria. Nie zrobiłem jeszcze tej powtórki z racji braku mojego czasu, ale kiedy za jakiś czas przyjdę i się za nią zabiorę, to myślę, że zrobię w ten sposób, że nie będę sobie odejmował punktów tam, gdzie błędami były zaimki. Po prostu tego teraz nie ogarnę, a tylko będzie mnie to demotywować, także zobaczymy, jak mi idzie, jeśli chodzi o samo słownictwo, co jest najważniejsze, a gramatykę odpuszczę sobie i dam na dalszy plan.
Dobra, teraz widzicie, jak wypełniam sobie powtórkę i jak będziecie mogli już za chwilę zauważyć, nie poszło mi aż tak bardzo źle. Szczególnie jeśli chodzi o ten tryb, w którym nie biorę pod uwagę tych małych błędów.
Dobra, szybciutki update. Zrobiłem powtórkę i biorąc pod uwagę tą oficjalną punktację, czyli że wszystko musi być dobrze, bez żadnego najmniejszego błędu, mam sześćdziesiąt siedem procent, a biorąc pod uwagę tą moją punktację, gdzie dopuszczałem małe błędy, uwaga, uwaga, zdobyłem dziewięćdziesiąt dwa procent. Także traktuję to jako sukces i lecimy dalej. Jestem po pierwszej rozmowie z native speakerem z iTalki i jestem pod wrażeniem. Ja naprawdę jestem pod wrażeniem swoich umiejętności. Rozumiem bardzo dużo, praktycznie wszystko. Jeśli czegoś, jeśli czegoś nie rozumiem, to pytałem się go po angielsku i on mi odpowiadał, no i przez to poszerzałem swoje, swoje słownictwo.
I mówiłem też całkiem sporo. Czasami zdarzały się małe zawiechy, ale jeśli czegoś nie wiedziałem, to albo pytałem się tego chłopaka, albo sobie wpisywałem szybko słówko, którego potrzebuję w tłumacza, no i wtedy już wszystko wiedziałem. Ogólnie rzecz biorąc, podobało mi się bardzo. Efekty też już widzę. Gość nie gada jakoś specjalnie wolno, raczej takim normalnym tonem, tak jak ja mówię teraz do was. I rozumiem, tak jak mówię, większość, także traktuję to jako wygraną. Kochani, dzisiaj jest przeddzień wlotu do Włoch. Jutro o jedenastej jest lot do Rzymu i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Przez ostatnie parę dni straciłem trochę motywację do nauki, uczyłem się mniej. E, dopiero przez ostatni, przez ostatnie dwa dni coś tam trochę wróciłem do rytmu, ale dzisiaj był kolejny, była kolejna fajna rzecz, bo przed chwilą, znaczy przed chwilą, niedawno wstałem i wstałem z uśmiechem, bo stwierdziłem, że miałem sen po włosku. Naprawdę. Gadałem sobie z jakąś panią kelnerką, mówiłem jej, że mówię po włosku, co bym chciał zjeść i ona mi powiedziała coś po francusku, ja po, ja po włosku powiedziałem, że nie rozumiem i jakoś, jakoś żeśmy rozmawiali i to było mega fajne doświadczenie. Miałem już jeden sen taki wcześniej, tylko że tam dosłownie wymieniłem dwa zdania. Powiedziałem, <laughs> że nie umiem mówić po włosku, więc tam tego za bardzo nie liczę, ale ten to już była taka mini konwersacja, także jestem mega zadowolony, ponieważ ostatnio oglądałem rozmowę z Radkiem Kotarskim, który powiedział, że jeśli masz sen w danym języku, to znaczy, że on jest po prostu dla ciebie bardzo naturalny, że już go możesz na tyle używać, że, że nie masz z nim problemów i jestem bardzo z tego zadowolony. Zobaczymy, jak to wyjdzie na miejscu. No i oto jest dzień przed wyjazdem. Jestem spakowany, zaraz wam pokażę co i jak mam spakowane. I bardzo możliwe, że to jest jeden z ostatnich strzałów, gdzie mam dobre audio, ponieważ zaraz chowam mikrofon w plecak i nie będzie mi się chciało go wyjmować potem. Także w samym Rzymie może już nie być tak dobrego audio, ale tym się nie przejmujemy, najważniejsza jest treść. Podobno. No, także obczajcie sobie plecaczek, co tam sobie zabrałem.
W małej kieszonce mamy elektronikę, czyli powerbank, kable, później wleci też mikrofon oraz jedzenie. Tu mam batony liofilizowane, czyli e, które nie mają w sobie wody. Jakby po prostu to jest sucha masa owocowa. I jeszcze czekolada się tam gdzieś zapodała, zapodziała. No i oczywiście orzeszki, żeby było gęsto kalorycznie, czyli mało miejsca zajmuje, a zapycha i, i jest pożywne. No tutaj wszystkie inne czary mary. E, mam tutaj ubrania, aparat, klapki, gdzieś tu jeszcze są pochowane dokumenty. E, tu jeszcze mam małą tasię i kłódkę, taką, żeby była pod ręką. No i jeszcze tutaj kurtka przeciwdeszczowa, bo akurat się wstrzeliliśmy w taki, w taki okres, gdzie ma padać przez pięć dni. Wszystkie wcześniejsze dni nie padało, teraz przylatujemy na cztery dni i jak jesteśmy cztery dni, no to wszystkie pada, przynajmniej według prognozy pogody. No i potem jak wylatujemy, akurat wraca słoneczko, także mm, trochę ironiczne i nie za bardzo mi się to podoba, ale no co zrobić, trzeba być po prostu przygotowanym. No nic, także ja jestem przygotowany. Wyjazd mamy piąta
trzydzieści, o jedenastej jest wylot. Raczej nie będzie tutaj dużo, dużo materiału, no bo to jest w zasadzie trochę nudne, więc już raczej widzimy się w Rzymie. Pogoda nie rozpieszcza, jest trochę deszczowo, ale idziemy do restauracji i zaraz pokażę wam, jak gadam sobie z kelnerem. I nie będę go nagrywał, ale nagram siebie i zobaczymy, jak to wyjdzie. A myślę, że jest spoko, bo już parę razy próbowałem, ale próbujemy. Loro anche vogliono eh, qualcosa. Un tiramisu, un cappuccino, due cappuccino, un tiramisu, due, due cappuccino, i ty? E spaghetti pesto.
Allora, un tiramisù,
Un tiramisu, due cappuccino.
due cappuccino,
Esatto.
sì?
Eh, sì.
Spaghetti al pesto?
I, i un salami.
Grazie.
Grazie infinite. Scusi, cosa stai facendo? Que- questo?
Taglio le castagne.
Le castagne.
Sì.
Eh, eh, quale sapore?
Eh, dolce, dolce, sì.
Dolce o non dolce? Dolce.
Dolce, dolce, dolce.
Uguale patata.
Ah, patata!
Tu conosci patata?
Sì, sì, ovviamente, ovviamente.
Uguale. Uguale questo, sì.
Where are you from?
Eh, siamo di Polonia.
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 Sì, Polonia, siamo, pola- siamo polacchi.
Polonia.
Po- Polacchi non, non, non c'è questo? Tuo paese no?
Sì, che c'è castagna, no?
Eh, abbiamo in Polonia, però eh, non possiamo... Eh, sì, non possiamo mangiare.
Mangiare?
No.
Ah, ciao, caro.
Grazie. Ciao. Scusi, queste sono le mandarine o le arance?
Mandarinchi.
Mandarynki?
Chiesto.
Po polsku pan mówi?
Też.
A, muszę poćwiczyć włoskie, a to po polsku będę gadał.
Le mandarine.
Le mandarine. Grazie.
I did before and had my share. It didn't lead nowhere.
Koniec! Koniec! Wróciliśmy do Polski, jest minus jeden stopień. E, podróż uważam za... Wycieczkę uważam za mega udaną, było naprawdę świetnie. Materiału może nie było zbyt dużo, ale, ale <laughs> generalnie ludzie nie chcieli nagrywać, bo albo byli w pracy, albo po prostu nie chcieli, albo inne rzeczy. Generalnie było super, włoski się przydał, pogadałem jeszcze po hiszpańsku i po angielsku, ale to wiadomo. Znaczy no, hiszpański nie wiadomo, ale po angielsku tak, po angielsku wiadomo. Hiszpański nieoczywisty, ale też pogadałem. Generalnie było super i, i czekam na, czekam na kolejną wycieczkę, bo nie mogę się doczekać.